Dzień dobry, dzień dobry kochani. Cześć. Słuchajcie, zostałam poproszona o to, żebym podzieliła się z Wami na temat wyboru systemu do zarządzania wagi, który będzie towarzyszył w najbliższych tygodniach w moim życiu. Jest to system, który stosowałam kilka lat temu, który dał mi możliwość zrzucenia kilkunastu kilogramów bez efektu jojo, więc dlatego teraz chciałam się z Wami tym podzielić, ponieważ jest to sprawdzony przeze mnie i rekomendowany system. Będę zaczynała właśnie pracę z tym systemem od następnego poniedziałku, więc będziecie mogli śledzić moją przemianę. A ci, co oglądają moje zdjęcia, czy ci z Was, którzy są razem ze mną tutaj na grupie, czy na profilach ogólnie dostępnych, publicznych, no widzicie, że tego kochanego ciałka trochę mam, tym bardziej teraz po ciąży, dlatego zależy mi na tym, żeby wrócić do formy, żeby móc nałożyć te wszystkie fajowe kiecki, które czekają w garderobie na to, żeby mogły być znowu noszone, więc to jest, słuchajcie, coś, co rozpoczynam i zachęcam Was do uwagi, ze względu na to, że ten program jest genialny w kilku aspektach i zaraz Wam powiem, dlaczego zdecydowałam się właśnie na, na podjęcie wyzwania dziewięćdziesięciodniowego właśnie z T R dziewięćdziesiąt. Słuchajcie, ja stosowałam bardzo wiele różnych, różnych diet, różnych programów, dziewięciodniowych, dwunastodniowych, trzydziestodniowych. Próbowałam na różne sposoby właśnie ograniczać i słodycze i tak dalej, lecz jednak, słuchajcie, po każdym takim programie, który prowadziłam, który wprowadziłam do swojego życia, miałam efekt jojo. Po każdym takim programie niestety wracało mi dużo więcej kilogramów. Uważam, że nielogiczne jest to, żeby się głodzić przez dziewięć czy dwanaście czy trzydzieści dni bez nawyku po prostu właściwego jedzenia i bez wspomagania swojego organizmu w tym, żeby nauczył się funkcjonować inaczej i po prostu korzystać z życia i móc po prostu nie głodować się. Uważam, że właśnie zdrowie uzyskane, tak jak ktoś powiedział, za pomocą zbyt restrykcyjnej diety, to jest po prostu przykra choroba, więc myślę, że każdy z Was, może prawie każdy, nie wiem czy każdy, ale kocha, kocha dobre jedzenie, kocha dobre wino, kocha celebrowanie tego życia. Słuchajcie, mamy je tylko jedno. Ja nie chcę go spędzić tylko i wyłącznie na zagryzaniu marchewki czy po prostu sałaty, no bo jest tak dużo pięknych, wspaniałych, cudownych, potężnych smaków, które mam ochotę próbować, podróżując po świecie, czy chociażby siedząc na, na w sytuacji, kiedy dzisiaj jesteśmy w tych domach trochę zamknięci. Więc słuchajcie, ten program Pozwala nam w bardzo skuteczny sposób nauczyć się właściwego odżywiania, ale też pozwala nam na to, że nie mamy później jojo, czego się najbardziej boimy. Jest to jedna z najczęstszych przyczyn, dlaczego nie zaczynamy żadnych, żadnych właśnie dietetycznych programów, dlatego że i tak wiemy, że wrócimy do swojej wagi albo nawet ją po prostu po tym programie przeskoczymy. Wiem to, znam to, miałam to, słuchajcie, przerabiałam, więc dlatego chciałam się z Wami podzielić programem, który skradł moje serce już kilka lat temu. Teraz wracam do niego ze względu na to, że chciałabym po prostu tych naście kilo, naście kilo zrzucić. Program jest dziewięćdziesięciodniowy. To jest też program, który uczy nas nawyku jedzenia konkretnych posiłków w konkretnych, w konkretnym odstępie czasu, więc nie jest to program, w którym się głodzicie. Nie będziecie czuć się głodni, nie będziecie czuć się niedożywieni. To jest absolutna, ogromna bomba witaminowa i antyoksydacyjna dla całego Twojego organizmu, więc nie jest to tak naprawdę program odchudzający, jest to program odżywiający Twoje ciało, wskutek czego tracisz kilogramy. I naprawdę polecam Wam uwadze to wideo, obejrzyjcie i zostańcie ze mną do końca, bo będę miała dla Was niespodziankę. Więc słuchajcie, będę zaglądała trochę do notatki, ponieważ zrobiłam sobie tu specjalnie notatki dotyczące składu i tego, co mnie przekonało do tego, że warto po ten program sięgnąć. Jak wiecie, ja nie jestem dietetykiem, ja nie będę się tutaj wymądrzać dotyczący, właśnie mówiąc, dotyczące kwestie związane ze składem czy z działaniem konkretnych substancji, aczkolwiek spędziłam szesnaście lat w rynku farmaceutycznym, miałam dostęp do tych, tej wiedzy naukowej, medycznej, korzystałam często z badań klinicznych, czytałam je, analizowałam, przygotowywałam kampanię, więc mam trochę świadomości dotyczącej tego tematu, więc mam nadzieję, że mi zaufacie, a sprawdźcie jeszcze dodatkowo w Wikipedii i potwierdźcie to, to co mówię w kontekście konkretnych składników, które zawiera ten program. No i teraz pokrótce, słuchajcie, dziewięćdziesiąt dni wyznaczone konkretnie, co mamy robić i jak mamy w tym momencie stosować. Program składa się z czterech elementów, które będą nam w tych dziewięćdziesięciu dniach towarzyszyć, a mianowicie szasetka J S to będzie pierwsza rzecz, którą będziemy przyjmować, zaraz będę o niej mówić. Są też batony, tylko że to jest bardzo ważny temat. To nie jest baton, którym zagryziemy chęć słodyczy po obiedzie. To jest baton, który zastępuje nam posiłek. Słuchajcie, jest w wersji czekoladowej i, i lemonowej, e, cytrynowej e, i naprawdę jest smaczny, ale wiecie, no gust jak <clears throat> każdy ma inną, tak mówią, e, więc, więc polecam Wam po prostu spróbowanie. E, te batoniki w, w, po pierwszym etapie, kiedy brałam ten system kilka lat temu, jak jeszcze pracowałam w korporacji, zastępowały mi obiad albo po prostu drugie, jakby drugi obiad, tak? W sensie taki podwieczorek, który jeszcze często w korpo, siedząc za biurkiem długie godziny, e, musiałam sobie skubnąć, więc to jest naprawdę mega super temat, warto mieć te te batony przy sobie, jak chce się Wam coś schrupać, jak jedziecie daleko samochodem, możecie je kupić też niezależnie od tego programu, więc dajcie znać, czy jesteście tym zainteresowani. No i słuchajcie, podstawa bardzo duża i silna, wyróżniająca ten system, to są, to jest podstawa właśnie w kompleksach, o których też za chwileczkę Wam powiem, co zawierają i tak dalej. Program jest bardzo prosty, intuicyjny, łatwy w zastosowaniu. Przyjmuje się te, te kapsułki razem z posiłkiem, więc to też nas uczy jedzenia, minimum czterech posiłków dziennie, więc jest to takie bardzo intuicyjne. Czy trzeba ćwiczyć? Warto jest się wybrać na spacer. Ja nie jestem tygrysem siłowni, kiedyś to przerabiałam, jak byłam na studiach, naprawdę byłam mega fit, mogę Wam wysłać zdjęcie. Tutaj dołączę pod tym postem, zobaczycie, jak wyglądałam. <clears throat> I naprawdę uwielbiałam siłownię, ale później już mi się to trochę znudziło. Później przy celebrowaniu tego życia gdzieś tam miałam mniej czasu na te, na te spędzanie na siłowni trzech godzin i po prostu prężenia swojego ciała. Jeżeli tak macie jak ja, no to to jest na pewno też super program dla Was. To nie chodzi o to, że raptem musicie stać się kulturystami i po prostu wyciskać po to, żeby schudnąć w tym programie. To nie o to chodzi. Zobaczycie sami, jak podczas właśnie tego programu będziecie w stanie bardzo szybko zauważyć zmianę na waszym ciele, ale też pojawią wam się mięśnie, na przykład na mięśnie, mięśnie brzucha, które dawno zostały zapomniane <laughs> i dawno gdzieś tam się ukryły w, bardzo często pod, pod warstewką jakiejś tam pizzy albo po prostu smacznych nawet grzaneczek, które czasem, na które czasem się kusimy. Także słuchajcie, przechodząc do, do meritum, bardzo Was proszę, żebyście odebrali ten, ten komunikat jako nie system odchudzania, bo to nie jest system odchudzania, to jest system zarządzania wagi, jedyny w swoim rodzaju, jedyny, bo unikatowy. Dlaczego? Dlatego, że opiera się na komunikacji genowej. Słuchajcie, to jest jedyny program, który od, odbiera sygnał, jeśli chodzi o nasze geny, opiera się na ekspresji genowej, czyli wpływamy na geny odpowiedzialne za procesy metaboliczne, za procesy przemiany materii i tak jak znacie nasze produkty do zastosowania zewnętrznego, czyli właśnie produkty ageLOC, oparte właśnie na komunikacji genowej, co robią z naszymi twarzami, co robią dobroczynnego z naszymi zmarszczkami, tak właśnie ten program, słuchajcie, T R dziewięćdziesiąt to ageLOC, ale od wewnątrz. Genialna petarda zdrowia i naprawdę wspaniały efekt. I teraz tak, jeśli chodzi o właśnie te suplementy, które są w tym programie, <clears throat> przepraszam, słuchajcie, coś mnie przytkało. W tym programie, to to, co jest bardzo też istotne, to to, że one są produkowane w tej jakości sześć S, czyli jeżeli dzisiaj bierzecie jakikolwiek suplement, sprawdźcie, czy ma pieczątkę sześć S, czy ma gwarancję tego, że to, co macie na opakowaniu, jest na pewno w każdej kapsułce, którą łykacie. To bardzo istotne, żeby rzeczywiście odżywiać się czymś, co po prostu powoduje różnicę. No i dobrze, z czego się składają? Słuchajcie, saszetka, którą łykamy przez pierwsze czternaście dni naszego programu. To jest, słuchajcie, saszetka, która jest w proszku. Rozpuszczamy ją w napoju nisko słodzonym, najlepiej w wodzie, ale nie jest przeciwwskazany tutaj żaden sok. Jeżeli byście chcieli zabić na przykład smak może tej saszetki, choć on nie jest niesmaczny. I w tym momencie, słuchajcie, wszystkie, wszystkie właśnie substancje, które są zawarte w tej saszetce, jak i w innych suplementach, które Wam pokazywałam w tym kompleksie F i kompleksie C, który używamy do tego programu, to jest właśnie wielka petarda przeciwutleniaczy, antyoksydantów, które wspomagają cały nasz organizm. To nie jest tylko kwestia samej wagi i utraty po prostu kilogramów czy metabolizmu, który jest przyspieszany w tym konkretnym procesie. Więc co zawiera ta saszetka? Zawiera, słuchajcie, wyciąg z opuncji figowej, która reguluje bardzo silnie poziom cukru, jak również wspomaga przez to właśnie gospodarkę węglowodanową, jak również wiąże tłuszcz, słuchajcie, z pożywienia. To tak jak kiedyś był taki lek Orlistat, który miałam okazję wprowadzać na rynek jeszcze w firmie Roche, który wiązał właśnie dwadzieścia procent z pożywienia tłuszczu. On objawiał się niestety tam bardzo dużymi działaniami niepożądanymi, nie będę w to wnikać. W każdym razie był <laughs> bardzo, bardzo wątpliwym produktem, którego ludzie nie chcieli stosować, ponieważ działania niepożądane były, no domyślcie się jakie. Więc tutaj ta opuncja wiąże tłuszcz w taki sposób, że nie mamy tego działania niepożądanego związanego z jakimś dyskomfortem, więc wspomaga bardzo silnie odchudzanie i to, to samo, co jest bardzo też istotne, czujemy jakby w tym momencie efekt podczas tych czternastu dni, że jesteśmy chudsi, że mieścimy się w ubrania, które, które, w które wcześniej się nie mieściliśmy. Kolejny składnik, który jest w tej, w tej saszetce, to jest szafran. Słuchajcie, przyprawa o genialnych właściwościach. Myślę, że każdy tutaj o tym wie. Jest on dostępny w tym produkcie o bardzo dużym stężeniu, dlatego zwiększa poziom serotoniny, dopaminy, endorfin, daje nam poczucie szczęścia, co jest tak bardzo też ważne w tym pierwszym etapie podjęcia tego procesu zarządzania wagi, więc to też wspomaga naszą chęć kontynuowania tego całego procesu. To, co jest też istotne, żeby podkreślić, to, że działa przeciwbólowo, przeciwzapalnie, więc jeżeli nawet włączymy sobie tutaj fizyczne właśnie ćwiczenia, to one w bardzo skuteczny sposób, on w bardzo skuteczny sposób, ten szafran, pozbędzie nas po prostu bólu związanego z zakwasami. Poprawia krążenie, poprawia trawienie właśnie cukrów, więc też wspomaga metabolizm, ale co ważne, wspomaga, nie zastąpi nam tego, że po prostu musimy się trzymać oczywiście też przepisów, które są podane w tym programie. Kolejny składnik to owoc granatu. Od wielu lat w medycynie chińskiej, w medycynie rosyjskiej jest uważany jako za, za skoncentrowane życie. Ja do tej pory wiem, jak ludzie z Podlasia sprowadzają sobie gdzieś z Rosji właśnie soki z granata, więc ten owoc granatu wspomaga krążenie, hamuje właśnie działanie złego cholesterolu, więc L D L-u, jak również bardzo mocno normuje poziom trójglicerydów, pomaga w zakażeniach grzybicznych, bakteryjnych, wirusowych. Pamiętajcie, że jelito to nasze drugie, drugi mózg. My musimy też dbać o to, żeby ono nie było zagrzybione, za, zapasożytowane, więc to jest też istotne, żeby mieć to też na uwadze, jak również właśnie ten owoc granatu przyspiesza redukcję tkanki tłuszczowej i daje sytość, tak? Więc mamy poczucie sytości i hamuje uczucie głodu poprzez to, że zawiera dużo polifenoli, które właśnie na ten temat tutaj się wypowiadają. Zawiera również czerwoną pomarańczę, która zawiera dużo karotenoidów, antycyjanów, więc to jest coś, co po prostu sprawia, że ta mieszanka w pierwszych czternastu dniach przyjmowania nie tylko działa na naszą, na naszą fizjonomię, ale też na to, jak czujemy, jak odczuwamy te, te endorfiny, które się w nas budzą, ten hormon szczęścia, który sprawia, że chcemy jeszcze bardziej i mocniej przywiązać się po prostu do tego, żeby osiągnąć swój cel, który sobie założyliśmy. Dobrze, teraz kompleks S, słuchajcie, czyli kompleks, kompleks F, czyli ten kompleks, który bierzemy cztery razy dziennie, zawsze do posiłku, słuchajcie. Co zawiera? Zawiera wyciąg z winogron, który właśnie chroni nas, jeśli chodzi o zespoły metaboliczne. Wpiszcie sobie w Wikipedii, co to jest zespół metaboliczny. To jest wszystko to, co dzisiaj niestety zagraża naszemu, naszemu życiu i naszemu zdrowiu, co jest bardzo popularne ze względu na to, że jemy różnie, nieregularnie, niezbyt dobrej jakości jedzenie, więc jest to naprawdę bardzo kluczowe. Następnie wyciąg z grejpfruta, który znowu zawiera karotenoidy, jest bardzo silnie skoncentrowany, który powoduje obniżenie cholesterolu, zwłaszcza tej frakcji L D L, trójglicerydów, prze-, przyspiesza przemianę materii, jak również powoduje bardzo silną detoksykację. Flawonoidy zaś, które zawierane, zawarte są właśnie w tym wyciągu z grejpfruta, powodują przemiany komórkowe i przyspieszają te procesy, więc to wszystko ma ogromne znaczenie. Jest też w tym programie wyciąg z zielonej herbaty, która wiemy i myślę, że tutaj każdy jest w tym świadomy i ta edukacja na tej podstawie już jest bardzo długoletnia, że reguluje poziom cukru we krwi, więc nie mamy tych napadów głodu, reguluje też ciśnienie krwi, które bardzo często płata nam figle, ale też powoduje spalanie tłuszczu. W tym kompleksie zawarta jest również cebula, wyciąg z cebuli, których enzymy bardzo silnie wspomagają trawienie, działają przeciwzapalnie i regulują również ciśnienie krwi, więc te wszystkie aspekty się ze sobą oczywiście łączą. No i wyciąg z cytrusów, jak również pieprz cayenne, to jest składnik tego właśnie kompleksu, który łykamy cztery razy dziennie wraz z posiłkiem. No i kompleks, słuchajcie, C, czyli ten, te mniejsze opakowanie, takie niższe, to jest znowu, słuchajcie, produkt, który bierzemy trzy razy dziennie.
I co zawiera? Zawiera ziarno kakaowca, który podnosi poziom serotoniny, więc znowu działamy od strony umysłu i wewnętrznych aspektów naszego mózgu. Obniża poziom kortyzolu, to bardzo ważny aspekt. Słuchajcie, poczytajcie o tym kortyzolu, on bardzo często jest takim tajnym, negatywnym agentem, który rozwala nam cały system związany z między innymi z odchudzaniem, ale nie tylko, ale też poprawia, słuchajcie, pamięć, koncentrację, skupienie, więc jest to bardzo szerokie działanie, które powoduje, że możemy w bardzo szybki sposób zobaczyć ten efekt. No i słuchajcie, pestki z wiśni, które, które dają nam też bardzo silny efekt związany z... Ja już tutaj, słuchajcie, zaglądam dalej, żeby Wam opowiedzieć o tym bardzo szczegółowo, ale też bardzo rzetelnie. Działanie przeciwbólowe, bardzo silne działanie przeciwbólowe, czyli znowu, jeżeli ruszymy się trochę, to brak zakwasów, jak również wspomaga bardzo silnie obniżenie frakcji L D L, czyli tej negatywnej frakcji cholesterolu, no i wspomaga też jakby całą przemianę komórkową. Co jest też istotne w tym kompleksie, słuchajcie, zawierany, zawarta jest też melatonina. I to jest o tyle, o tyle ciekawe, że przecież łykamy go trzy razy dziennie, a nie tylko na noc, ale właśnie o to chodzi. Słuchajcie, ta melatonina w sposób bardzo skuteczny się kumuluje podczas całego dnia, po to, żebyśmy w momencie, kiedy kładziemy się spać, mogli położyć się, zasnąć, wypocząć, co jest związane z oczyszczaniem się naszego organizmu w nocy, więc wstajemy rzeź-, rzeźcy i po prostu pełni energii rano. Więc słuchajcie, to cała kombinacja zarówno tych składników, które stanowią właśnie część T R dziewięćdziesiąt, jak również cały, całe podejście do, do tego programu, to, że macie tam centymetr, który możecie się pomierzyć, to, że macie dziennik transformacji, w którym wpisujecie sobie konkretne swoje wymiary i dopisujecie to sobie po prostu w trakcie trwania programu. Macie konkretne przepisy, macie dostęp do YouTube'a, do naszego kanału, na którym są właśnie przepisy dotyczące tego, tego, pro-, tego programu i tego, co sobie gotować, kiedy ten program, ten program zastosujecie. Więc jest to naprawdę prosta, słuchajcie, bardzo piękna droga do tego, żebyście mogli spełni-, spełnić swoje marzenia. A myślę, że tak jak ja, większość właśnie na nowy rok postanowiło sobie, żeby po prostu wyglądać lepiej i żeby może właśnie tym ciałem trochę bardziej się zająć. Przed nami, słuchajcie, przed nami, przede mną, przed zespołem Freedom Bosses piękne wyjazdy na podróże sukcesu i wakacje, więc po prostu, żeby się wybrać na tą plażę, moi drodzy, ten brzuszek musi wyglądać po prostu cool. No i nie tylko brzuch, ale też całe ciało, więc ja nad tym będę pracować. Serdecznie Was zapraszam do obserwowania tej transformacji. E, Dawajcie znać, czy macie pytania i tak jak mówiłam, jeżeli dotrwaliście do końca, to super, bo mam dla Was bardzo miłą niespodziankę. Ja tak naprawdę ten program Kupiłam w stuprocentowej cenie, ale dla Was, jeżeli macie ochotę, przez najbliższe dwa tygodnie ten program jest w minus dwadzieścia procent cenie, więc warto, warto <laughs> po prostu nie przepłacać. Serdecznie Was pozdrawiam. Jeśli byście mieli jakieś pytania, wątpliwości e, lub byście chcieli podyskutować na ten temat, e, wiecie, gdzie mnie znaleźć. Serdecznie Was pozdrawiam. Skontaktujcie się z osobą, która przekazała Wam to wideo, bo pewnie będzie krążyło po sieci, rozsyłane przez naszych, naszych członków Freedom Bosses. Zachęcam Was do tego. Odezwijcie się do osoby, która Wam dała to wideo, złapcie ten program, weźcie się za siebie i po prostu zróbmy, jeśli mamy taki plan i takie marzenia, zróbmy coś z nimi i po prostu je zrealizujmy. Ja to będę robić. Mam nadzieję, że dołączysz razem ze mną. Serdecznie Cię pozdrawiam i do zobaczenia.